Cześć, witam wszystkich fanów pracy dobrymi narzędziami. Ja nazywam się Łukasz i dzisiaj chcielibyśmy razem z Jackiem Winiarczykiem, szefem serwisu marki Tryton, pokazać Wam, w jaki nietypowy sposób możemy użyć agregatu.
Witam serdecznie.
Przyjechaliśmy na budowę, chwilę pracowaliśmy, zostawiliśmy samochód z włączonymi światłami. Na szczęście mieliśmy ze sobą na budowie agregat, plus dodatkowo nasz prostownik. Standardowo oczywiście agregat używamy do różnych elektronarzędzi. Czy to są szlifierki, czy są pilarki, czasem i czajnik się zdarzy, podłączymy nawet radio na budowie, więc jest to bardzo uniwersalne urządzenie. Natomiast teraz chcę Wam pokazać, że nawet jest w stanie spokojnie naładować akumulator, jeżeli w samochodzie zostawiliście zapalone światła. Zaczynamy podłączenie. Pierwsza rzecz, cała procedura startu, czyli włączenie przełącznika, to co w tej chwili robi Jacek, odpalenie kraniku z paliwem, ssanie i możemy startować. Za chwilę podłączymy do agregatu nasz prostownik. Zaczynamy podłączenie. Pamiętajcie, najpierw plus, potem minus. W tym momencie możecie zobaczyć, jak wygląda prąd ładowania. 12 V, czekamy chwilę, aż nabierze mocy i zacznie ładować nasz akumulator. I tak jak widzicie, nawet w sytuacji awaryjnej jesteśmy w stanie wykorzystać nietypowo agregat po to, aby naładować akumulator, który odmówił posłuszeństwa w naszym samochodzie. Marka Tryton oferuje ogromną gamę różnych narzędzi i produktów. Jeżeli pierwsi chcecie poznać nadchodzące nowości, zasubskrybujcie nasz kanał i oglądajcie kolejne filmy. Cześć!